Dzień dobry, dzień dobry. Wita się z Wami szczęśliwszy człowiek, który ostatnio był u fryzjera. Co prawda czarna kurtka i tak dalej, ale mam nadzieję, że widzicie, że znowu są krótkie. Ja nie wiem, jakim cudem mogłam mieć kiedyś włosy do pasa. I to nie tak dawno temu, bo 3-4 lata temu. Decyzja o ścięciu była jedną z najlepszych decyzji. Nie wiem, na ile też zostanę, pewnie kiedyś znowu wpadnę na pomysł ich zapuszczenia, ale na razie się mega dobrze w takich czuję, i ciemnych, i krótkich. Dzisiaj idę kilka rzeczy załatwić. Chcę zarejestrować auto, mam nadzieję, że mi się to uda i zrobię to w miarę szybko. Chcę podjechać do Ikei, no i jeszcze kilka innych rzeczy załatwić. No i oczywiście zabieram Was ze sobą. No i dobra, słuchajcie, wróciłam z zakupów i jednak uznałam, że zostawię aparat w aucie, bo sobie przypomniałam, że chcę kupić palmę. Jak widzicie, poszło trochę mocniej jak zawsze, także pokażę Wam wszystko, co kupiłam i zrobimy sobie zamiast vloga, zrobimy sobie po prostu haul. Gustaw, ty też masz parcie na kamerę niesamowite. Postaram się znaleźć te wszystkie dziwne nazwy i podlinkować Wam na dole i też uznałam, że zrobię haul, bo jak już byłam właśnie w Ikei i Wam zrobiłam zdjęcie, że kupuję tą palmę, to dostałam ogrom, naprawdę ogrom wiadomości na Instagramie, za ile ona jest, na co zwracać uwagę i tak dalej, więc zacznijmy od palmy. I ja ją kupiłam za 99 zł, to jest już druga moja palma, którą mam z Ikei. I słuchajcie, jeżeli chodzi o zakup, zwracajcie uwagę, żeby wybrać takie sztuki, które mają jak najmniej przysuszonych końców. Jeżeli już jest ten koniec zasuszony, to nie odratujecie tego liścia, musicie wiedzieć, że za jakiś miesiąc, dwa on już cały uschnie. Bardzo często widziałam w Ikei podcinają liście i to jest efekt ten sam, bo ten podcięty liść też się już nie odrodzi, tylko po prostu będzie Wam usychał. Ja nie mówię, że to jest jakby, że jak widzicie, ta, którą ja kupiłam, ma tak około 30-40% tych zasuszonych liści, ale ponieważ ja wiem, że okej, te wytnę, te wytnę, te wytnę, więc ona się troszeczkę przerzedzi, ale jest na tyle dużo świeżych liści, że ona jakby nie straci i przez ten czas, zanim tamte troszeczkę, które są na końcach teraz dosłownie minimalnie podeschnięte, zanim one całe wysuną, no to ta palma wypuści już nowe i będzie dobrze. Jeżeli chodzi o jej pielęgnację, no to musicie bardzo mocno nawilżać pomieszczenie. Ja akurat psikam te palmy 2 razy dziennie, rano i wieczorem. Teraz kupiłam nawilżacz, więc mam nadzieję, że tego nie będę już musiała robić. I mówię to Wam dlatego, że właśnie ja poprzednią palmę nie zwróciłam do końca uwagi na te końce liści. Wzięłam po prostu, to było, wiecie, przy przeprowadzce na szybko robiłam zakupy i uznałam, tak, taką palmę chcę mieć w sypialni. I ją kupiłam i ona właśnie ta pójdzie teraz do sypialni, a tamta druga będzie stała w przedpokoju na odratowanie. Drugi kwiatek, który kupiłam, chyba dałam za niego 59 zł, jak dobrze pamiętam. I on się będzie dalej rozwijał. Co prawda nie wiedziałam, jak będzie bardzo rozłożysty, bo był w folii, no ale gdzieś na pewno na niego znajdę miejsce. On miał tutaj też z góry, już widziałam nowe liście, także jak najbardziej jest mu dobrze i było mu dobrze. 29 zł za takiego bardziej już kaktusowatego. Też Wam zostawię na dole, mam nadzieję, że tutaj mam na szczęście nazwy wszystkie, także bez problemu Wam go znajdę. I kupiłam coś, co chyba najczęściej jest ususzaną roślinką z Ikei ever. Jak dobrze pamiętam, 9,90 albo 14,90. Tutaj uznałam, że przy telewizorze, już Wam pokażę, tutaj mieszkają dwie monstery, kto ogląda vlogi, to wie. I tam jakby po drugiej stronie telewizora coś uznałam, że fajnie by było, żeby też tam stało jakby na półce, a ona nie będzie zasłaniać telewizora, też ją będę spsikiwać, także koniec roślin. Marzy mi się jeszcze tylko tutaj bananowiec i może jak będę jechać gdzieś w jedno miejsce, to bym podjechała jeszcze do jednej kwiaciarni, ale naprawdę bananowiec jeszcze jeden i koniec, bo ja się z tego mieszkania kiedyś zamierzam przeprowadzić i ja się z niego nie wyprowadzę. <laughs> Dobra, zostawiam sobie te kwiatki, przynajmniej mam ładne zielone tło i przechodzimy sobie do rzeczy kupionych w Ikei. Kupiłam słój taki duży, on jest teraz w jakichś tam nowościach, co prawda powiem wam szczerze, chyba nie wzięłam paragonu, także, bo tam nabijałam tą kartę IKEA Family, więc po prostu koło dyszki, dycha 14 zł. One co prawda miały tam do dokupienia pokrywki, ale kupiłam go dlatego, że ostatnio jak czasami kupuję sobie kwiaty, sama sobie, <laughs> głównie żeby gdzieś tam na zdjęcia potrzebuję do zdjęć, to nie mam ich do czego wstawić i uznałam, że to będzie po prostu dobry flakon na kwiaty, bo wątpię, żeby u mnie jakieś rzeczy w stylu ciastka w tym się zmieściły, ale może świątecznie też coś z niego zrobię i wykorzystam. Kupiłam też dla Antka kołdrę i to jest kołdra 150 na 2 metry, bo ma tutaj bardzo duże łóżko i tak kocyk, używam teraz kocyka z Lamilu, kołderki z Lamilu, tej bambusowej, którą miał, i tak ostatnio mówię, kurczę, już mu stópki wystają, może tak czas na dorosłe, trochę bardziej dorosły zestaw, także kupiłam mu kołdrę i jak widzicie, wzięłam tą w drugiej skali chłodniejszą po prostu, bo i tak tu jest bardzo ciepło, więc nie potrzebuję. Zaraz wam pokażę, jaką poszewkę mu kupiłam. Kupiłam sobie też dwa ręczniki, to jest ręcznik, który i tak już mam i to jest, nie wiem, czy tutaj na starym mieszkaniu miałam chyba z 6 sztuk, ale tu wzięłam jedną i mam jeszcze dwie ciemne, więc musiałam sobie dokupić, bo nie wyrabiam <laughs> z praniem ręczników. I wzięłam sobie też jeden mały zielony, co prawda ja wolę szare ręczniki, ale ponieważ w mojej łazience zamieszkały trzy bluszcze, może wam zrobię teraz przebitkę. <laughs> To trochę zieleni w postaci ręcznika uznałam, że też będzie ok. Kolejna rzecz, którą kupiłam, to takie szklane lunchboxy, czy tam pojemniki, zwał jak zwał.
Ja mam takie prostokątne, ale dużo, dużo większe, a te kupiłam, ponieważ nie mam w czym robić owsianki tej overnight i ja robię dla siebie samej, a Antek potem narzeka, że ma w innej misce, także uznałam, że musimy mieć dwie takie same. Chciałam mu kupić ten słoik, który ja mam zamykany, ale IKEA te małe słoiki już wycofała, także nie ma ich. Nie jemy tak dużo, w sensie to jest 600 ml i zastanawiałam się nad 400, tylko 400 była na tyle niska, że jak nasypałabym owsiankę i dała już owoce, to by się nie dało zamknąć tego, także uznałam, że wyższe będą ok, a dwa można je też wykorzystać na przechowywanie zupy, czy tam nawet, powiem wam szczerze, jakbym przechowywała, to bym nawet w tym podała pełną zupę, w sensie mi Antkowi, nie żeby <laughs> jakoś w gościach. No i do tego kupiłam dwie bambusowe przykrywki. Kolejna rzecz to dobra, to już takie, wiecie, trochę bardziej na zasadzie domowe rzeczy, ale kupiłam na szybko ostatnio durszlak i coś czułam, że kiedyś miałam taki durszlak, który ma tylko kilka tych dziurek na dole i się zastanawiałam, kupując go, czemu ja nie lubiłam tamtego, przecież to takie ładne. No i jak odcedzałam makaron, to sobie przypomniałam, dlaczego nie lubię, bo ten makaron zamyka te dziurki i po prostu odcedzenie makaronu w tym powoduje, że i tak się chlapie wrzątkiem. Także kupiłam jedyny słuszny, prawdziwy i odpowiedni. No i do tego grilla elektrycznego, którego mam, co bym już nie próbowała przekładać rzeczy ręką bądź widelcem. Ostatnio przekładałam burgera ręką. Nie polecam. Dobra, taka rzecz na szybko, ale jakby już prawie niepotrzebna, ale Antek jęczy czasami, że w domu stary mama, tu nie mam, więc mu kupiłam nakładkę na toaletę. Kupiłam też, Gustaw, z myślą o tobie, wkłady do tych, wiecie, rolki do czyszczenia, bo rolkę mam właśnie z Ikei i mi się skończyło. Gustaw na szczęście przestał się tak lenić. No o tobie mówię, ale no jednak tej sierści trochę jest, szczególnie na czarnych rzeczach, a my czarnych rzeczy z Antkiem sporo nosimy, więc kupiłam sobie zapas. To wychodziło, a bo nie powiedziałam wam, czekajcie, durszlak 14,90, 20 zł. Te przykrywki były po dyszce każda, to są minusy, plastiki po piątce, a to też było za 9,90 i te szczypczyki za 19,90. Kołdrę dałam 59 zł, a to coś na toaletę chyba 15 zł, jakoś tak. Czasami ceny z Ikei są trochę dziwne. To nie mam pojęcia, ile kosztuje, bo mam już takie coś na owsiankę, a nie miałam na płatki, więc no wiecie, to jest straszne, ale jak człowiek się przyzwyczaił już do jakiejś formy przechowywania, to jak miałam w starym mieszkaniu dwa takie pojemniki, to teraz się wkurzałam i musiałam dokupić jeszcze jeden, bo za każdym razem się irytowałam. Coś, z czego, słuchajcie, się można trochę śmiać. Kupiłam, jak pojechałam na pierwsze zakupy, jak to mieszkanie wynajęłam. Ja je wynajęłam w piątek i chyba jeszcze tego samego dnia pojechałam do Ikei zrobić zakupy rzeczy, których tutaj potrzebuję.
No i ponieważ to było takie, wiecie, że będę mieszkać w końcu sama, bez żadnego faceta i tak dalej. I jako ta osoba, która w końcu może decydować o wszystkim w tym mieszkaniu, kupiłam różowe prześcieradło. Wiem, że gdybym pewno mieszkała z jakimś facetem, to by powiedział: nie, nie kupuj różowego, nie będę spał w różowym prześcieradle. Także właśnie to była moja myśl, że w końcu jako niezależna kobieta decyduję w 100% o wszystkim. No i <laughs> nienawidzę tego prześcieradła, bo lubię, jak łóżko wygląda jak łóżko hotelowe. Po to wyszukałam pościel białą w prążki, takie wiecie, jak w hotelach tłoczone. No i musiałam kupić w końcu białe prześcieradło i przyznać się do tego, że tamto będzie po prostu zapasowe. <laughs> Mam nadzieję, że dobry rozmiar wzięłam. Tak mi się wydaje, że taki mam. No zaraz aż przemierzę, bo teraz tak się wystraszyłam, czy na pewno. No ale chyba okej. No, więc to jest moja wtopa. Oj, właściwie dochodzimy już, słuchajcie, do końca. I tu jest ostatnia rzecz, czyli pościel dla Antka. Ja ją kupiłam na dziale dziecięcym, mimo że tych wzorów dziecięcych było bardzo dużo, bardzo mi się podobał taki misio, że jest jakby poduszka w głowę misia, jest cała kołdra jakby tułów misia i ta kołdra miała rączki, Boże, to było przepiękne, ale i tak ja chowam pościel, bo gdyby może ona jeszcze tak leżała jak w starym mieszkaniu, tu łóżko jest składane, więc i tak to składam. No i uznałam, że to chyba nie ma sensu, więc pomyślałam, że kupię mu coś, co będzie po prostu chłopięce, z racji, że ta kołdra też jest duża. <coughs> Niech to będzie pościel. <coughs> To jest chyba zakazane teraz, nie? Takie kaszlenie. Mam nadzieję, że YouTube przez kaszel nie zablokuje mi tego filmu. <coughs> Dobra, już, koniec, płuca, kończymy kaszleć. No, więc zdecydowałam, że kupię po prostu neutralną. Powiem wam szczerze, że szkoda, poszłam od razu na dział dla dorosłych. Czy taka pościel jest, przepraszam, że tak się zdziwiłam, ale nie wiedziałam, czy Gustaw gdzieś tu czegoś nie zrobił. Zastanawiałam się, czy może taka pościel jest też dla dorosłych, bo jest naprawdę ładna, że właśnie to nie są takie, wiecie, idealne linie, tylko tak jakby narysowane trochę mazakiem. Także 100% bawełna. Mam nadzieję, że będzie mu się podobać. I właśnie, bo chciałam powiedzieć, że wstawię pranie i najważniejszy zakup, bo właściwie to ja pojechałam, żebyście wiedzieli, <laughs> po rolki, po te miseczki szklane, znaczy po słoik teoretycznie, ale niech będzie po to. Ewentualnie na zerknięcie na pościel dla Antka, po palmę i po suszarkę na pranie, ponieważ miałam tutaj suszarkę, ale jakby to powiedzieć, w czasach studenckich byłabym w niej bardzo zadowolona, ale ona mieści trochę mniej niż jeden pełny bęben pralki. Ten bęben w pralce jest niestety mały, Co prawda mieści tak, że wiecie, wypiorę wszystkie ciemne rzeczy na przykład i wszystkie jasne, ale właśnie wolałabym sobie zrobić pranie jasne, pranie ciemne, rozwiesić na jednej dużej, normalnej, stabilnej suszarce, wieczorem rozwiesić, rano ściągnąć i po problemie, plus na przykład właśnie pościel wygodnie rozłożyć, więc kupiłam dokładnie taką samą suszarkę, jak miałam na starym mieszkaniu, tylko problem, że były tylko już białe, chyba już znowu czarnych IKEA nie produkuje. Także jest biała, no ale tu na szczęście mogę ją gdzieś schować w takie miejsce, że jej totalnie nie widać, mam takie zakamarki w mieszkaniu, także bezproblemowo. I suszarka kosztowała, i znowu nie mówiłam cen, ta pościel w ogóle mnie kosztowała, jak dobrze pamiętam, 39 zł. To prześcieradło, czyli moja wtopa, 44 zł. Czy ja coś jeszcze pokazywałam tego? Nie wiem, ile to pudełko kosztowało, a za suszarkę zapłaciłam 79 zł. Ale jakby no założenie było takie, że niektóre rzeczy trzeba kupić, no może... No. Więc mam nadzieję, że nie za duży haul, ale jednak szczególnie kwiatowy Wam się bardziej podobał. Było też ostatnio sporo pytań odnośnie tego, czy nagram, jakie mam kwiatki, jak o nie dbam i tak dalej. Myślę, słuchajcie, że lepiej, żebyście obserwowali mnie na Instagramie. Tam w miarę regularnie pokazuję, jak na przykład podlewam monstery, czym i tak dalej. Więc myślę, że to jest bardziej rozsądne, żeby tam mnie poobserwować, bo jeżeli chodzi o ewentualny film co i jak z kwiatkami, no to może gdzieś tam w wakacje w lipcu czy w sierpniu się pojawi, bo w czerwcu, nie będę ukrywać, ruszają prace i mam nadzieję, że jeszcze w czerwcu, jak nie to 1 lipca ukaże się nowy e-book i to będzie e-book tylko i wyłącznie z obiadami, tak jak głosowaliście na Instagramie. Także prace ruszyły powoli. No a w czerwcu bardziej intensywnie, także no nie będę ukrywać, bardziej w czerwcu wolę się skupić na jakichś vlogach i pogadankach, a tu chciałabym Wam troszeczkę bardziej pewnie dokładnie, no i też jestem ciekawa, jak ten nawilżacz się będzie sprawdzał, czy na przykład on spowoduje, że nie będę musiała chociaż kwiatów z sypialni zraszać. Także ja kończę, idę umyć moje nowe dzidziusie, bo wszystkie są trochę brudne, więc daję je do wanny i od razu umyję też bluszcz. O, nagram Wam też od razu przebiteczki bluszczu i może tych roślinek, które nowe pokupowałam, bo ja tak mówię o tej palmie, ale to Wam jeszcze ją trochę pokażę, ponieważ ona tutaj tak wygląda niepozornie, ale żebyście wiedzieli, to ja kupiłam tym razem palmę, która jest prawie mojego wzrostu, a ja mam 1,68 m, także no niektóre z tych gałązek są, jak widzicie, mojego wzrostu, także dzień dobry, maleńka w domu. <laughs>